Cześć, tutaj V D R, witam was w nowej bitwie tygodnia. A jakże, obiecałem, że będą co tydzień. No i na razie drugi <laughs> tydzień z rzędu jest bitwa tygodnia. Dzisiaj przedstawię wam gracza Ham z klanu Kitty, który będzie grał sobie Bourrasquiem. Dostałem od was trochę powtórek, natomiast Wargaming był tak niemiły, że zrobił update wczoraj gry, czy przedwczoraj, przedwczoraj chyba i niestety wszystkie powtórki przestaje działać, a niestety nie miałem zrobionej kopii zapasowej, więc musiałem się tutaj posiłkować trochę grzebaniem po, po wot Replays, ale myślę, że znalazłem całkiem fajną powtórkę i mam nadzieję, że będziecie z niej zadowoleni, bo wynik będzie naprawdę zacny. Gracz, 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 Ham się nazywa, tak? Ham przez samo H, żeby nie było. Jedzie sobie na mapie autostrada, ósemeczki i dziewiątek trochę dorzuconych. No i będzie grał dość agresywnie, zobaczycie, pojedzie prosto do miasta i pokaże nam dość ciekawą pozycję, którą warto będzie zapamiętać. Myślę, że sam z niej skorzystam i spróbuję sobie, spróbuję sobie na niej pograć. Bourrasque jest bardzo szybkim czołgiem, jakby nie patrzeć, więc nie dziwię mu się, że, że próbuje zagrać agresywnie i sobie zrobić łatwe strzały na początku, bo po prostu jeżeli znacie dobrze mapę, wiecie, jaki jest timing, kiedy kto gdzie dojeżdża i skąd można znaleźć łatwy przestrzał, to czemu z tego nie skorzystać i sobie nie zrobić dwóch łatwych strzałów. I zobaczcie, bardzo fajna pozycja, podjeżdża sobie blisko, agresywnie, tutaj jest przejazd przy samej krawędzi mapy, bardzo często właśnie czołgi ciężkie tam jadą i w dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięciu dziesiątych procenta nikt tutaj nie będzie zwracał uwagi i patrzył w tą stronę po prostu, tak jak nie patrzy w tym momencie ta dziesiątka, która zebrała dwa strzały, ten drugi zszedł w samą końcówkę czołgu, no ale został trafiony. Ten pojazd przebity i mamy już siedemset pierwszych uszkodzeń. Ważne, że nie, nie zaświecił Hama L C Event, który jeździł na środku, zresztą zobaczcie, że Ham się nim nie przejmował. Mógł się wychylić na niego, zaatakować go, ale postanowił tego nie robić, tylko po prostu skupić się na swojej własnej grze. Teraz zajął ciekawą znowu pozycję, wyjeżdża sobie bardziej na zachodnią stronę po to, żeby wyspotować ewentualnie jakieś czołgi dla swojej drużyny. No i cały czas pozostaje przy tych budynkach. Tutaj jest takie fajna, taka fajna wnęka, ciekawe, ciekawe miejsce, w którym może się schować przed ostrzałem przeciwników, którzy by ewentualnie gdzieś strzelali tutaj z okolicy, z okolicy rzeki. No i jednocześnie schowany jest przed artylerią, która ewentualnie, jeżeli by była, to też by tutaj mogła wrzucać jakieś pestki. Pomimo tego, że te pięćdziesiąt T P jest bardzo blisko i mógłby tutaj ewi-, sobie ewentualnie wyjechać i zadać uszkodzenia, no to Ham jest na tyle pewny siebie, że stoi tutaj i czeka, po prostu ma drużynę za sobą, ma jakieś czołgi, które się patrzą, jest Lorraine czterdzieści ton, jest jakiś Leopard P T A, które tutaj go obstawiają, pilnują, natomiast w tym momencie sobie on tutaj patrzy, co się dzieje dookoła niego. Bardzo dobre wykorzystanie tego oddalania kamery, to jest coś, na co warto zwrócić uwagę, z czego warto korzystać, bo to też kiedyś tej kamery nie można było tak daleko sobie odsunąć, natomiast teraz jest taka możliwość i warto spojrzeć po prostu, żeby widzieć, jak czołg jest ustawiony przeciwnika, jak, gdzie celuje, gdzie ma odwróconą wieżę. No i dzięki temu też Ham zobaczył, że tam w dalszej części miasta przewróciło się drzewo, więc, więc wie również, że tam jest jakiś czołg. Szarfutur bardzo odważnie, szaleńczo wręcz wyjeżdża. Nie, jest, nie trafił tutaj jednego czy dwóch strzałów nawet do, do Bourrasque'a naszego, no i został maksymalnie obity. Bardzo głupi przejazd, bardzo, bardzo głupie stracenie tak naprawdę całego potencjału tego czołgu. No, Szarfutur, zwłaszcza na ósmych tierach, jest wyjątkowo mocną maszyną dzięki swojemu magazynkowi na cztery pociski, a tutaj przejechał głupio, stracił H P i za chwilkę pewnie zostanie gdzieś odstrzelony. Teraz Ham korzysta z tego, że pięćdziesiąt T P sobie oddał strzał do, gdzieś do czołgów znajdujących się koło, koło wiaduktu kolejowego. Chociaż to jest drogowy, nad koleją, to nie jest kolejowy, to jest drogowy. No w każdym razie zobaczył, że pięćdziesiąt T P strzelił, więc wyjechał, strzelił sobie dwa razy i znowu przeładowuje. Bardzo spokojna gra, bardzo rozważna gra. Jeszcze Mojszen, Mauschen tutaj podjeżdża, żeby, żeby mu pomóc. Chyba też się rozochocił, że tym, że taki mały szkrab, taki czołg zupełnie bez pancerza stoi sobie przy budynkach i nic mu się nie dzieje, no to taka niemiecka stal na pewno też będzie w stanie tutaj podjechać, więc podjeżdża sobie Mauschen i to chyba on zebrał strzał od tego pięćdziesiąt T P po drodze, tak mogło być. Znowu wykorzystanie sytuacji, znowu wykorzystanie tego, że pięćdziesiąt T P jest na przeładowaniu, wyjazd, dwie pestki ładnie zrobione, siedemset uszkodzeń znowu zanotowane na konto Hama i mamy już prawie trzy tysiące na strzelane, natomiast z trzy do czterech dość standardowo się ta bitwa rozgrywa, ponieważ drużyna północna zajęła sobie miasto, a drużyna, drużyna południowa zajęła sobie tak zwane zielone, ten otwarty teren, no i teraz zaczyna się pomału Pomału kończenie luf, pomału skubanie sobie tutaj przeciwników. No a miasto wygląda na to, że będzie chyba ściśnięte z tego względu, że dwa pięć siedem agresywnie zagrał. W tym momencie Ham czeka tylko na to, aż właśnie ten pięćdziesiąt T P spadnie, bo widział, że patrzy w jego stronę. Teraz już nie musi się przejmować tym, że face jest odwrócony do niego. Wyjeżdża, oddaje dwa strzały i bardzo ładnie czołg wykończony. trzy i pół tysiąca nastrzelane, jeszcze spokojnie zostaje sobie za budynkiem kilka sekund po to, żeby nie dostać jakiegoś głupiego strzału. Bo jak wiecie, oczywiście czołgi się świecą przez dziesięć sekund po ostatnim, po ostatnim momencie, kiedy, kiedy jest kontakt wzrokowy z czołgami przeciwnika. No i właśnie w takich sytuacjach warto sobie chwilkę postać za tymi budynkami, żeby nie dostać jakiegoś głupiego strzału. Ham wraca się teraz do bazy, to jest dość rozsądne. No na pewno nie chciałbym tutaj pierwszy atakować. Pamiętajcie, że na tej mapie, jeżeli zajmiecie miasto, to wyjeżdżanie prosto na bazę przeciwnika jest dość głupim pomysłem z tego względu, że po prostu tam jest dużo otwartej przestrzeni, wystarczy jeden czołg, że, który was zaświeci i będziecie mieli naprawdę bardzo duży problem. Nie jedną bitwę widziałem, w której, w której tutaj gracze zajmujący miasto i potem atakujący w tym momencie południową bazę Przegrywali bitwy po prostu przez to, że się wysypali, wyjechali pod ukampione czołgi przeciwnika, pod stojące tam tedeki i, i stracili po prostu całą przewagę, a tutaj przewagi za bardzo nie mamy. siedem do sześciu, standard B, tutaj Ham podjechał sobie agresywnie, żeby wspomóc temu Skorpionowi, ale to jest naprawdę bardzo agresywne zagra-, zagranie z jego strony. Nie wiadomo, co się stało z tym jednym pociskiem, czterysta trzydzieści drugi strzał, no i teraz Ham musi uciekać sobie z tego miejsca, bo standard B będzie go mocno atakował, więc nogi za pas, uciekać jak najszybciej, ponieważ standard B jest bardzo groźny dla jego pojazdem, z uwagi na to, że ma po prostu trzy pociski i może mu tutaj bardzo dużo H P zabrać, praktycznie będzie w stanie zostawić go na ogryzku, więc ucieka sobie Ham, w tym czasie przeładowuje oczywiście swoje, swoją armatę, no i będzie czekał na standarda, który tutaj wyjedzie. Jeden strzał, drugi, bardzo ładnie, oba, oba strzały weszły, teraz czeka. Tak naprawdę wydaje mi się, że w tym momencie po prostu chciał poczekać parę sekund, żeby zniknąć, żeby ten Elc nie był w stanie do niego strzelić, no ale, ale standard B jechał tak szaleńczo, tak go atakował, po prostu miał klapki na oczach zupełnie, że bez sensu wyjechał zupełnie pod resztę czołgów, która była, była w okolicy miasta. Więc atakuje Ham i tutaj będzie jeden błąd, który tak naprawdę popełnił w tej bitwie. To będzie to, że nie trafił tego strzału. Ten strzał był bardzo istotny, bo powodowałby, że, że przede wszystkim nie zgarnie tej jednej pestki od Elc i Veda i sprawa byłaby załatwiona, no ale niestety pomylił się, nie trafił go. Tak z przybliżenia w takie małe czołgi nie zawsze udaje się tak łatwo strzelić, czasem gdzieś się omsknie ten celownik i, i wtedy mamy taką niemiłą sytuację, no ale na szczęście wcześniej nie stracił za dużo H P-ków, więc mógł sobie pozwolić na przyjęcie tego strzału i jeszcze nie ma problemu. pięć tysięcy już nastrzelane, dwa fragi zrobione i dziewięć do dziewięciu. Zobaczcie, że Ham gra tutaj naprawdę bardzo agresywnie tym czołgiem, dość dużo strzałów oddaje, jest cały czas w centrum wydarzeń, natomiast no jest dziewięć do dziewięciu. Drużyna musi naprawdę nie dawać za bardzo rady sobie z drugiej strony, że, że tak łatwo udaje mu się zrobić obrażenia, a teraz zobaczcie, bardzo, bardzo blisko wyjechał tych czołgów, to było jakieś siedemdziesiąt metrów, może nawet mniej, ale nie był go w stanie T dwadzieścia osiem Prototype zaświecić ani Skorpion, więc Ham cofa się tak, żeby mieć przed sobą ten wrak, po to, żeby ewentualnie móc się za nim schować, no bo został tutaj oczywiście wyświecony w tym momencie przez prototyp albo Patriota, albo właściwie przez dowolny czołg, który tam się znajduje i dlatego, dlatego wcześniej, zanim zaczął strzelać, znalazł sobie pozycję, gdzie będzie mógł się schować. Bardzo rozsądne zachowanie, bardzo mądre. Warto o tym pamiętać, że zanim zaczniecie strzelać, musicie sobie znaleźć pozycję, która po prostu pozwoli wam się schować takim czołgiem, bo nie chcielibyście być na otwartym terenie, kiedy się zaświecicie. Ładnie znowu wystrzelany Skorpion, cofnął się Ham bardzo ładnie za krzaki, miał przed sobą tyle krzewów, tyle zadrzewienia, że te czołgi nie były go w stanie wykryć i teraz będzie sobie spokojnie podjeżdżał krzakami pomału, wykorzystywał to, że Bourrasque ma po pierwsze całkiem niezły zasięg widzenia, bo z tego co widzę tutaj może grać na optyce nawet, albo ewentualnie ma fioletowe moduły, a po drugie Z, tutaj będzie, będzie korzystał też z, z kamuflażu, który na tym czołgu jest bardzo dobry, więc pomalutku sobie podjeżdża, czeka, aż czołgi zostają wykończone. Jeszcze został Skorpion, jeszcze został Patriot. Więc pomalutku znowu spotnął sobie y, Patriota w tym momencie, szuka Skorpiona i zobaczcie, że nie jedzie za szybko. Oczywiście prędkość jazdy nie ma większego znaczenia, to czy jedziecie szybko, czy, czy wolno, nie ma znaczenia, natomiast kamuflaż, y, różnica kamuflażu jest tylko i wyłącznie w momencie, kiedy stoicie i kiedy się poruszacie, tak? Przy czym Bourrasque akurat ma ten kamuflaż całkiem niezły w obu przypadkach, więc podjazd do Skorpiona bardzo ładnie skończony i teraz będziemy mieli wylew na Patriota, bo już zaatakowane przez T N H na fullu, zobaczcie, dwa tysiące sto punktów wytrzymałości. No niestety niefartownie gdzieś ten pocisk znowu zrykoszetował, odbił się, ale to nie zmienia faktu, że mamy już siedem tysięcy uszkodzeń nastrzelane na Bourrasque, naprawdę rewelacyjny wynik, no siedem tysięcy nastrzelać na Bourrasque to już trzeba, to już trzeba się troszkę postarać i przede wszystkim drużyna też musi wam dać to zrobić, bo bardzo często przy takich bitwach, gdzie mamy wyścig, no to dwa trzy tysiące nastrzelacie i to jest wszystko, po prostu więcej hapeków nie ma. Cała drużyna została zniszczona przez, przez waszych współtowarzyszy broni. Więc jedziemy sobie, jedziemy sobie w stronę bazy. Natomiast ja przypomnę wam, że zbieram od was powtórki. Wysyłajcie mi te powtórki na prywatnych wiadomościach, czy to na Facebooku, czy na Discordzie, może być też na Twitchu. Wszystko jedno, ze wszystkich tych miejsc będę powtórki przyjmował oczywiście. Wysyłajcie po prostu link do wot Replays z waszą powtórką i ja sobie z tych powtórek coś wybiorę i będzie na kolejny tydzień. Tak jak mówię, niestety powtórki, które wysyłaliście ostatnio, przepadły w pewien sposób. Ja je być może jeszcze obejrzę, bo bo być może będę miał tą wersję wota ściągniętą, ale zanim ona się pojawi na stronie, która takie stare wersje wota przechowuje, no to jeszcze pewnie trochę potrwa, więc jak najlepiej, jeżeli chcecie, chcecie trafić do tej bitwy tygodnia, to wysyłajcie najlepiej powtórki z aktualnego patcha. Bardzo ładnie jeszcze znowu dwie pestki zrobione, siedem tysięcy osiemset, no i drużyna przeciwna zamknięta zupełnie, Ham sobie tutaj da, gra yy, łatwo, yy, nic mu się tutaj raczej nie stanie, to chociaż ten S T A dwa mógłby zaatakować agresywnie, no bo w tym momencie Ham nie ma żadnego, żadnego wsparcia, przeładowuje, więc każdy taki szaleńczy wyjazd tutaj przeciwników skończyłby się dla niego źle, ale on też mądrze, zobaczcie, nie podjeżdża sobie górą. Wielu graczy pojechałoby górą, z najbardziej oczywistego miejsca by podjechali tam, gdzie te czołgi dokładnie patrzą, natomiast Ham sobie objeżdża z lewej strony, wykorzystuje ten swój zasięg widzenia. Wydaje mi się, że on naprawdę gra na y, optyce z tego względu, że, yy, że po prostu przez wiele krzaków jest w stanie zobaczyć te czołgi, no nie wiem, nie mam pojęcia, tam pewnie na początku bitwy było widać, ale ja nie zwróciłem na to uwagi, natomiast całkiem niezły spot robi, robi tym Bourrasquiem, no a teraz robi ostatecznie jeszcze dwa fragi na koniec, był czwarty, A to jest... O, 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 o. Tutaj właśnie, tutaj jest piąty zniszczony czołg i osiem i pół tysiąca obrażeń po stronie Hama. Bardzo ładna gra, bardzo agresywna. Z całej tej bitwy warto zapamiętać tak naprawdę dwie rzeczy. Jedna to jest ta początkowa pozycja w mieście, która jest dość interesująca i warto z niej skorzystać czołgami lekkimi albo właśnie Bourrasquiem, czy jakimiś generalnie szybkimi maszynami. A druga sprawa to jest to wykorzystywanie kamuflażu, wykorzystywanie krzaków i takie spokojne spotowanie, podświetlanie sobie czołgów, cofanie się, znalezienie sobie zawsze jakiejś pozycji takiej, żebyście mogli się za nią schować, jeżeli zostaniecie wyświeceni. Więc to są dwie rzeczy, na które warto według mnie zwrócić uwagę. No i mam nadzieję, że wam się ta bitwa podobała, a jeżeli wam się podobała, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i czekam na wasze powtórki. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.